W teatrze się zakrywasz za kostium, za makijaż. Właśnie ja na przykład w teatrze uwielbiam grać postaci, które są gdzieś daleko od mojej konstrukcji psychofizycznej. I jakby chcieć skonstruować innego człowieka. To jest największa sztuka teatralna, dlatego Tadeusz Łomnicki był największym polskim aktorem teatralnym, bo posiadł do granic nieprawdopodobnych sztukę tak, transformacji.
Przeistaczania. Nie daliście się zamknąć do tej machiny hibernacyjnej, bo może byśmy nie mieli dzisiaj bohaterów.
No ale tak, tam muzeum otworzyli, muzeum pod ziemią otworzyli i zgromadzili trochę rekwizytów nawet z filmu, aż mnie to zdziwiło, skąd oni to jeszcze wyciasnęli.
Tak, muzeum.
Jestem aktorem kabaretu również. Od najmłodszych lat. Już w szkole średniej jakiś kabaret prowadziłem, znaczy tak, robiliśmy, a potem na studiach,
Spotkania z balladą, pamiętają Państwo.
potem spotkania z Balladą, taki program telewizyjny, który zaczął mi przynosić znowuż popularność niebezpieczną. Potem występy w Opolu, jakieś piosenek śpiewanie, coś, wycie ze estrady.
Śpiewać każdy może, tak.
No niestety.
<laughs>
I ten.